Bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak pobrać Team Fortressa dwa na telefon. Jest to wersja na Androida i iOSa, która jest kopią Team Fortressa dwa, która w jakiś sposób może nie jest idealna, ale jest Team Fortressem na telefon, więc pokażę Wam. Linka do Team Fortressa dwa macie także w opisie. Możecie to pobrać sobie z Google Play. Ok, odpalamy, pokażę Wam, jak to wygląda. To po instalacji otwieramy. Wczytują się jakieś jeszcze update'y. Są jakieś glitche fajne. Dobra, może być to. Gra się załącza. Ok, no i mamy
Gentlemen, move these things up. You are cowards.
Team Fortressa na
Move these things up. All in a day's work. Be seeing you.
Little, little man.
Laughter really is the best medicine.
You sissified maggot scum have just signed your death warrant.
fajnie. Zdjęcie lewego. Tak to wygląda szybko.